Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek mojej kariery z N B A dwa K piętnaście, gdzie gram jako center. Póki co w Denver Nuggets. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, bo jeszcze żadnego meczu w N B A nie rozegrałem, także dzisiaj będzie mój pierwszy. Trzymajcie kciuki, a przy okazji, jak zaczynamy, patrząc na mój overall sześćdziesiąt dwa, to mam do Was pytanie, czy zużywać te V C, które mam na koncie, czyli dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia pięć V C na ulepszenie mojego zawodnika, czy używać tylko tych V C, które zarobię na meczach. Trochę ich powinno być, bo będę dostawał ich podwójną ilość, przez to, że gram na poziomie Hall of Fame. Tylko czy to wystarczy na bardzo szybki rozwój zawodnika? Właśnie się zastanawiam i tu zwracam się z pytaniem do Was. Ankietę macie w linku pod filmem. Decyzja należy do Was, a my zaczynamy.
So you're the rookie that's gonna shock the world, huh?
Sure as heck gonna try.
Good. I'm glad you're here. Just remember, it's all out there for you. Work hard, listen, watch how we do, and you got a chance to be something special. Now let's see what you got.
Thanks. I'm happy to be here, man. I'm pumped. Let's do it.
Mała rozmowa motywacyjna przed pierwszym występem, a tu spójrzcie, grają hymn. Ja trzymam się za serce, przecież to nie polski hymn. Tak chyba być nie powinno. Tutaj DeAndre Jordan, będę go krył prawdopodobnie przez jakiś okres w meczu. Jestem centrem, on również. Doc Rivers też skupiony, wszyscy niemal, ja wiem, jakby jakaś żałoba narodowa. Ale tak właśnie jest w U S A, wszyscy już gotowi do walki. No to zaczynamy. Denver Nuggets, Los Angeles Clippers. Oby tylko Blake Griffin nie zrobił sobie na mnie wsadu. To by było słabe wejście do N B A, co myślicie? No właśnie, mi się też tak wydaje. Zaczynamy. Mnie oczywiście w pierwszej piątce nie ma, ja będę wchodził z ławki. Dostanę plus minus osiem minut w tym meczu. Zobaczymy, co mi się uda w nich zrobić. Wszyscy widać na mnie liczą, wszyscy się patrzą.
Let's go, you're up. My time.
Tak jest, to jest mój czas. Zaczynamy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Szczerze mówiąc, nie wiem do końca, czego się spodziewać. Tutaj nawet się ustawiłem na linii rzutów trzypunktowych, ale nie, przecież jestem centrem w tej karierze. Tutaj bardziej kosza trzeba będzie pilnować. dziewięć do czternastu. Clippersi prowadzą, ale wynik w tym meczu najważniejszy nie jest. Mam się dobrze pokazać, przecież walczę o kontrakt. Blake Griffin i tu już się chciałem załapać na plakat. Mogłem po prostu uciec stamtąd. Blake Griffin zdobywa punkty, ale to nie był mój błąd na szczęście. Zobaczymy, co zagram z drugiej strony. Będę się starał przede wszystkim zbierać i stawiać dobre zasłony. Ta była nawet niezła i proszę bardzo, rzucam z linii rzutów osobistych. Są pierwsze punkty w N B A w pierwszej ofensywnej akcji.
Wow, to nie miało prawa wpaść. Jeszcze midrange jumper nie pozwala mi na trafianie takich rzutów, a proszę, wpadło. Tutaj kolejna akcja, dobrze zostawiłem Davisa, zbieram to i kolejne punkty. Nie, nie, nie tym razem, ale była zbiórka ofensywna, jest nieźle. O te zbiórki w tej N B A jest, z tego co wiem, o wiele łatwiej niż w poprzedniej. Ocena w tym momencie C i proszę bardzo, nawet za podanie z autu, za wyprowadzenie piłki do akcji można dostać plusowe punkty, to jest naprawdę fajne. Ty Lawson sam, jeszcze step back i jeszcze wyszły z tego punkty, jest dobra akcja. Przegrywamy już tylko sześcioma punktami. Ja na razie mam na koncie dwa punkty, jedną zbiórkę, ocenę C. Tutaj kolejna moja akcja, tyłem do kosza, ale nie, nie zdecyduję się na rzut, podanie, dobre podanie. Ale niestety nie było z tego punktów, nie będzie asysty. piętnaście do dwudziestu jeden. Staram się dobrze wykorzystać mój czas. Tutaj mogłem pomóc, ale zostałem przy Davisie. On, z tego co pamiętam, dość dobrze rzuca. Z pół dystansu udało się zebrać tą piłkę. Dwa punkty, dwie zbiórki. Jest nieźle, jest naprawdę nieźle, chociaż tutaj właśnie wykrakałem. Fatalna zasłona, ile można tych zasłon stawiać. Faul w ofensywie, jest strata. Nigdy więcej. Ocena C. Być może się uda wyciągnąć ją na trochę wyższą. Dobra zbiórka. Jest ok, od razu uruchamiamy atak. Ty Lawson będzie próbował. Dobra sytuacja, kolejna zbiórka. No to muszą być punkty. Wracamy na ocenę C plus. Fajnie to wygląda. Fajnie wygląda ta walka na tablicach. Ostatnia akcja pierwszej kwarty. Jamal Crawford, nie mam pytań. Równo z syreną. Ale to rzucił dwadzieścia dziewięć siedemnaście. Pierwszą kwartę przegrywamy, także nie ma co liczyć raczej na zwycięstwo. Tu kolejna moja zbiórka w ataku. Tak słabym zawodnikiem już mam tyle zbiórek. Piąta. Nieźle, nieźle. Kilka dobrych zasłon. Ocena już B minus, najwyższa. Jeszcze podanie Mozgov. Będzie asysta! Proszę bardzo! To jest to, o co chodzi. Ale debiut, ale debiut. Naprawdę raczej bezbłędny. Tutaj chyba blok. Nie za dużo bym chciał. Dwa punkty, pięć zbiórek, jedna asysta. Co tym razem zagramy? Mam piłkę. Jest niepilnowany pod koszem Afflalo. Ajajajaj, było blisko kolejnej asysty. To już by była ocena B. To już był naprawdę świetny występ, tym bardziej jak na debiut. B minus to jest bardzo dobrze. Na ilość minut, jakie gram, fatalna strata i teraz, żeby z tego nie zdobyli punktów, już się ustawiłem na linii trzypunktowych. Nie, chłopie, nie jesteś rozgrywającym. Będę musiał się odzwyczaić od tych nawyków. Tutaj musimy dość wysoko kryć. Gość ma zasięg trzypunktowy nawet. Spencer Hawes, z tego co pamiętam, ale Turkoglu będzie rzucał za dwa i jest kolejna zbiórka, szósta. Wow, ile ja tych zbiórek będę miał, jak będę miał naprawdę rozwiniętą postać.
Kryje mnie Jamal Crawford, podajcie mi tą piłkę. Ja spokojnie sobie z nim powinienem poradzić. Tutaj bliski straty Ty Lawson, ale udało mi się jakoś tą piłkę wybronić. Będzie rzut. O nie, nie, tak na pewno nie możemy grać. Przynajmniej ja nie mogę tak grać, bo na szczęście Mozgov zebrał. Rzucił punkty, ale do przerwy czterdzieści do pięćdziesięciu pięciu, a mój występ jak na razie niezły. Zobaczymy, co zagram po przerwie. Otóż po przerwie nie zagrałem nic, ale zaskakująco wygraliśmy to spotkanie dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu jeden. Nie wiem, jakie cuda musiały się dziać w drugiej połowie. To jest wręcz niewyobrażalne, że po tak fatalnej grze udało nam się i tak ten mecz wygrać. Chociaż nie wiem, czy to nie jest po prostu skrypt, że ja muszę ten pierwszy mecz wygrać, ale okej, nie ma sprawy, jest zwycięstwo. Ocena B minus. Nawet nieźle, zobaczymy, ile jeszcze zarobiłem V C za ten mecz. sześćset czterdzieści cztery. Także podwojone są tylko moje osiągnięcia i wypłata za ocenę drużynową. I to by było wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie o ankiecie pod filmem. I tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku tej serii. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć!
Hey, you look like someone stole your lunch money.
Shoot, might as well. I keep playing like this, man. I'm gonna be ten days and gone.
Have a little perspective. We won the game, man. That's what matters here, okay?
I guess.
Straight up, you can expect to adjust to the N B A game in one night. Just keep working, study film, put time in the weight room every day. And before you know it, you'll be playing instead of thinking out there, all right?
Yeah, tomorrow's another day. Just gotta get back at it, right?
You know it.
All right, man.
Hey, Rook, keep your head up.
Oh, whoa, Coach Rivers. Hey, I'm sorry, man. I just, I ain't played very well.
Everybody has down nights. Don't dwell on it. I've seen you play. You've got game. You'll bounce back. Just keep working hard.
I will, for sure. Thanks again.